Są nasze pieniądze, to są nasze pieniądze.
Rząd nie ma swoich pieniędzy?
Nie, rząd nie ma swoich pieniędzy, to są nasze pieniądze, proszę pana, i y, po prostu to, co ja dostanę, tej trzynastki, czternastki, o, poszłam i prawie sto złotych.
Ile pani dała na te zakupy? Nie więcej. I mało co kupione, tak?
No, na obiad, na niedzielę, na jutro coś.
Czyli codziennie sto złotych trzeba byłoby wydawać. A gdzie reszta?
To nas jest dwoje, z mężem jesteśmy.
A ktoś ma czwórkę dzieci na przykład. Czy ludzie będą głodować? Bo przez tą drożyznę, jak pani myśli?
Nie, no myślę, że nie, tylko po prostu nie będziemy sobie pozwalać może na jakieś takie lepsze jedzenie.
A jak ktoś ma tysiąc pięćset emerytury, leki pięćset, yy, rachunki, co ma zrobić?
Bo głowa mała. I do lekarza, no to tak się pani dostanie. Mam na rehabilitację.
Ile się czeka?
No prawie rok czasu trzeba na rehabilitację.
I czeka pani, czy prywatnie?
Prywatnie.
Prywatnie, nie, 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 nie ma co czekać. Bo...
Nie, nie.
Co musiałby rząd zrobić, żeby pani była zadowolona na sto procent?
Nie wiem.
Emerytury co miesiąc podnieść może?
Wie pan co? Gdybym była w rządzie, to bym się może zastanawiała. Ale no,
Ale no, nie, nie wolałaby pani na przykład co miesiąc dwieście złotych więcej zamiast tej jednorazowej? Czy tam trzysta?
może tak.
Tak w ogóle, może lepiej.
Może tak.
A pięćset plus dla tych, co nie pracują, powinno być, na przykład, co nie szukają pracy?
Nie. Nie, nie, bo oni nie szukają pracy.
A dla bogatych dziesięć tysięcy zarabia, powiedzmy, dwadzieścia, no.
Też nie. Podejrzewam, że, że ich stać jest na to, żeby na dzieci włożyć, natomiast ci, którzy się uchylają od pracy, nie chcą pracować, no to niestety.
Czy za platformę się pani lepiej żyło, czy też tak średnio?
No, trudno mi w tej chwili powiedzieć.
Za sto złotych pani więcej kupiła za platformę?
No, chyba tak. Wie pan, no pamiętam niedawne czasy, jak się szło, no to można było czy z kurczaka, czy coś tam kupić takiego lepszego, no.
Teraz na mięso to nie za bardzo ma.
A teraz to no, jak się idzie do sklepu i tam na przykład szynka leży i kosztuje tam czterdzieści coś złotych, tak wędlina, czterdzieści albo trzydzieści siedem.
A kiedyś ile kosztowała? Tak pięć lat temu na przykład, czy dwa, trzy?
O, pięć lat temu to nie pamiętam.
No ostatnio, tak kiedy tanio było.
Ostatnio, proszę pana, to jak się już poszło i tam po dwadzieścia parę złotych była, to już była dobra, dobra wędlina, tak do trzydziestu złotych. No a teraz jest pięćdziesiąt.
Jak oszczędzać? Jakie sposoby na oszczędzanie? Skromnie jeść, no nie wiem, światła mniej palić. Co, co pani ma, może powiedzieć?
Nie, proszę pana, no to znaczy, ja uważam, że każdy powinien tyle palić światła, ile mu potrzeba. No ja nie zapalam tak, że siedzę w jednym pokoju, a zapalone jest wszędzie, prawda?
Tak.
No, no tak samo wodę, no prać trzeba, yy, prysznic trzeba brać, yy, <laughs> no, robić takie rzeczy.
A z tymi kredytami jak pani to ocenia? Stopy procentowe poszły w górę.
Wie pan co? Powiem panu tak szczerze.
Co nam ci ludzie zrobi teraz? Drugie tyle płacą. Jak ktoś płacił tysiąc, to płaci dwa prawie. O więcej.
Nie, nie, to powinno być jakoś inaczej zorganizowane. Ja y, nie brałam kredytu, a tym bardziej jeszcze we frankach, to nawet nie ma mowy, bo się zawsze z tym liczyłam, że mogą, może zdrożyć waluta, ale nie wiem, co powinni zrobić, naprawdę nie wiem.
No tak, tak. Słyszała pani, że...
Albo może, może im rozłożyć na więcej rat, a mniejsze, nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie, jeżeli rząd chce pomóc, to niech pomoże, ale może tym, którzy rzeczywiście nie stać ich na to, żeby spłacić tą ratę, żeby zapłacić. Ale tak, jeżeli ja bym zarabiała na przykład dziesięć tysięcy czy piętnaście tysięcy, to dla mnie dwa trzy tysiące dać na kredyt to jest
Dobrze.